Hi, hi! Witajcie w kolejnym odcinku na Mesterowym YouTubie. Ja mam na imię Sylwia i opowiem Wam dzisiaj o języku norweskim, a konkretniej tematem naszego odcinka będą nieprzetłumaczalne słówka w języku norweskim, czyli takie, których nie można bezpośrednio przełożyć na język polski. Pierwszym słówkiem, które zapewne już kiedyś słyszeliście, jest kos, czyli miły, przyjemny sposób spędzania czasu. Najlepiej z bliskimi albo właśnie w samotności, na przykład z książką w ręku albo kieliszkiem wina przy kominku. I słówkiem, które wiąże się właśnie z kos, jest także koselig, czyli przyjemny, przytulny. Więc jeżeli podoba Wam się dana sytuacja, dana chwila, możecie powiedzieć: och, så koselig, czyli ale miło, ale przyjemnie. Kolejne słówko to et pålegg, czyli w Poznaniu powiedzielibyśmy obkład. Wiem, że nie ma tego słówka we wszystkich gwarach, więc już tłumaczę, o co chodzi. To jest wszystko, co możecie położyć na kanapkę. Zatem szynka, ser, jakaś ryba, ale także wszelkiego rodzaju smarowidła, czyli na przykład dżem czy Nutella. I w zasadzie samo słówko wskazuje już na jego znaczenie, ponieważ å legge på oznacza kłaść na, więc et pålegg to jest właśnie wszystko, co kładziemy na kanapkę. Teraz słowo, które już pojawiło się nieraz na tym kanale, mianowicie russ. Russ to słowo, które określa osobę, zazwyczaj ucznia, który kończy szkołę średnią i świętuje to, że przed nim wejście w dorosłość. I Rusowie świętują to w ten sposób, że wynajmują imprezowe busy, bawią się do białego rana, wykonują różne rozmaite zadania i przez kilka tygodni zaznaczają właśnie ten duży krok w dorosłość, który przed nimi. A teraz jeden z moich faworytów, czyli skjerp deg. Skjerp deg, czyli dosłownie naostrz się, ponieważ å skjerpe to jest coś ostrzyć. Jeżeli mówimy do kogoś, że ma się ktoś naostrzyć, to oznacza, że ma się po prostu ogarnąć i wziąć w garść. Kolejne nieprzetłumaczalne wyrażenie w języku norweskim to takk for sist, czyli dosłownie dziękuję za ostatnie. Nie znajdziemy tego wyrażenia w języku polskim, ale używając właśnie takk for sist mamy na myśli, że miło nam ponownie widzieć daną osobę. Może minęło już trochę czasu od ostatniego spotkania, ale bardzo cieszymy się z tego, że ponownie się widzimy. Słowem, które znajdziemy w języku norweskim, ale którego nie znajdziemy w języku polskim, jest również marka, czyli określenie odnoszące się do wszystkich terenów zielonych otaczających miasta norweskie.
I to określenie oznacza właśnie tereny, na których Norwegowie uprawiają tak zwany friluftsliv, czyli rekreację na wolnym powietrzu, jak na przykład kemping, czy bieganie, albo też jazdę na nartach. Dalej mam dla Was słówko samboer, czyli osoba, z którą mieszkamy, partner lub partnerka, ale z którą mieszkamy bez formalnego związku małżeńskiego. Czyli na język polski to słówko przetłumaczylibyśmy zapewne jako konkubent, konkubina. Jednak w języku polskim ma to słówko negatywne zabarwienie, a w języku norweskim jest ono zupełnie normalne. Teraz słowo, które chętnie wprowadziłabym także do języka polskiego, czyli lønningspils, czyli dosłownie pils, piwo, jasne piwo, a lønn to wypłata. Łącząc to, możemy już zgadnąć, co to słówko oznacza. Jest to określenie na zwyczaj, który jest praktykowany w Norwegii, czyli wyjście wspólne ze współpracownikami na piwo po wypłacie. Wyrażenie, które możecie często usłyszeć w Norwegii, to glad i deg, czyli kocham Cię. Ale jest to o wiele luźniejsze określenie niż na przykład jeg elsker deg, ponieważ jeg elsker deg odnosi się głównie do ukochanej osoby, wiąże się z romantyczną relacją, a glad i deg możemy śmiało użyć w stosunku na przykład do członków rodziny czy do przyjaciół. Dalej mam dla Was dugnad, czyli inicjatywa, którą wykonujemy i nie otrzymujemy za nią wynagrodzenia. Może to być na przykład inicjatywa sąsiedzka, podczas której wszyscy sąsiedzi zbierają się po to, żeby na przykład pograbić liście, pomalować ściany, czy po prostu posprzątać, aby wszystkim żyło się lepiej. O harry również wspominałam tutaj na kanale. Jest to słówko, które oznacza coś niefajnego, coś obciachowego albo coś wulgarnego, czyli po prostu coś, co jest takie bardzo januszowe. I w języku norweskim występuje na przykład określenie harrytur, czyli wyjazd na przykład do Szwecji na tańsze zakupy, czyli takie trochę przyjanuszenie, żeby zaoszczędzić. W języku polskim mamy dwa słówka, aby określić naszego partnera lub partnerkę, czyli chłopak albo dziewczyna. Z kolei w norweskim mamy tylko jedno słówko na określenie naszej drugiej połowy i jest to kjæreste albo kjæreste. I wcale nie określa płci danej osoby. Jest ono neutralne. Tropenatt, czyli kolejny kandydat tego zestawienia, to dosłownie noc tropikalna, ale to słówko nie ma nic z tropikami wspólnego. Po prostu określa noc, podczas której temperatura nie spada poniżej 20 stopni. I na sam koniec mam dla Was attpåklatt, czyli rodzeństwo, które urodziło się długo, długo, długo po swoim starszym rodzeństwie.
Koniecznie dajcie mi znać, które z tych słówek podobało Wam się najbardziej. Jeżeli jakiegoś słówka w zestawieniu zabrakło, to też chętnie o tym przeczytam. Komentarze są dla Was. Więc jeżeli macie także jakieś sugestie, o czym jeszcze chcielibyście posłuchać na tym kanale, to proszę pisać śmiało. A ja tymczasem zapraszam Was serdecznie na nasze kursy, kursy grupowe, indywidualne, jakie chcecie, z języka duńskiego, norweskiego i szwedzkiego. A wszystkie szczegóły na naszej stronie mester.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ha det!